Okej. Koniec? Czy to jest koniec? I did it? Co? Jeszcze nie? Cztery dopiero cztery! Mam znaleźć klucz pasujący do... Jak mam znaleźć prawidłowy kod? Założę się, że wpisanie błędnego kodu równa się jumpscare, prawda? Prawda? The one they call Michael, coś tam o nim było. Nie zrozumiałem tego tekstu w ogóle. 6923. Pomyślmy. To nie ma sensu. 9, 6, 3, 2. Bo jest jeden animatronik, dwa animatroniki, trzy animatroniki, 4. 9, 6, 3, 2. Okej. 3, 2. Dobrze pomyślałem. Zakładam, że w przeciwnym wypadku... Okej. Ja nie wiem, co mam robić. Trzeba się cały czas chowa w kiblu. Ja się dosłownie boję tej gry, okej? Ja się tak panicznie boję. Okej, to jeszcze nie zrobiłem tego, co miałem zrobić. O chuj chodzi. O chuj chodzi. Mam przejść obok niego. Nie odwracając od niego wzroku. O nie, ja pierdolę.
Tknę go, nie ma szans, żebym tędy przeszedł. Okej, let's go! To jest fucking stupid. Nie wiem, co się dzieje. Nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje. God help me. God mi nie pomoże. To jest zamknięte. Co mam zrobić? O nie! On się Płaczące anioły! All over again! On się rusza. On się rusza, na niego nie patrzę. O ja pierdolę. I don't know what to do. Nie odwrócę się nawet do ognia, nie wiem. Zobaczmy, spróbujmy kliknąć może drzwi. Bramy. To też jest kod. Ja pierdolę. I'm fucking scared. This is not funny. It is not funny. Jaki tam był kod? 9630. Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. <laughs> Albo tu gdzieś jest kolejny kod. What? Jakieś rysunki są, ale... Okej, jaki tutaj był kod? Ten kod tutaj to było 9632. Czekaj, kartka. I teraz tak.
Przejdź koło niego, tylko kurwa nie rygnij mi w twarz, bo będę martwy. Tam był Bonnie i to oznaczało 4. Więc były 4 prezenty, czyli zaraz, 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 zaraz. Zapiszę sobie. Bonnie 4 prezenty. Tutaj jest Chica i 1 prezent. Tu jest Freddy 3 prezenty. Jak? Jak? Nie rozumiem. I plus nie widzę czwartej kartki. Tam jest Freddy z dwoma prezentami. Nie rozumiem. Okej, Chica po prawej ma jedno. Bonnie ma 4. To jest na pewno. Sobie podkreślę, że to jest na pewno. Chica 1, Bonnie 4. Nie chcę dostać jumpscare, ale tylko się tak bardzo staram. Freddy 3 i Foxy za mną chyba miał hak, to wychodzi 2. Kurwa. Okej, tam na klawiaturze były kolorki. Musimy go stąd wycofać. Stąd te kolorki widać. Czyli prawdopodobnie mam powciskać klawisze na klawiaturze odpowiadające kolorom animatroników w momencie, kiedy... Czy w momencie, w odpowiedniej kolejności. Tych prezentów. Creepy stuff, creepy stuff. Chica, Foxy, Freddy, Bonnie. Żółty, czerwony, brązowy, niebieski. Żółty. Okej. Chica, Foxy, Freddy, Bonnie. Foxy, Freddy, Bonnie. Coś kliknęło? Coś kliknęło. Potwierdziło czy odrzuciło? Brama się nie otworzyła, ale... O nie, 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 nie. Wycofujemy go i dopiero. Jest przycisk u góry. Chyba było dobrze, więc można przycisk kliknąć. Możliwe, że jeżeli jest zła kombinacja, najwyżej dostaniemy jumpscare na ryj, ale to jest standard już. Nie powiem, że się przyzwyczaiłem, bo nie, ale... Yeah. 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 No. Minął lajki. <laughs> Jest kurwa głupie. Jest kurwa tak głupie. O, spierdalando! Narcia! O, jest kluczyk.
No, otwieraj się szybciej. Yeah, let me przejść. Okej, gdzie on jest? Oh my fucking god. Oh my fucking god, on zniknął. A tam nie mogę przejść. Muszę się wrócić. Ale mi zaraz wyjebie na ryj. On tu był. On tu był. Gdzie on jest? To było to. Zdobyłem klucz. Coś jeszcze? To jest głupie. What? Boję się odwracać. O nie. O nie, ja się nie... No. SCP-087-B all over again. Keep going, don't look back. Okej. Spoko. Żaden problem. A może miałem się właśnie odwrócić? Może tym razem to był bait? Może nie miał to tego na myśli? Ale mnie dojedzie zaraz. Dojedzie mnie zaraz. Ja to wiem. Klikaj! Biegnie za mną! A, to było tyle. To było głupie. To było głupie. Nie narzekam, bo przyszedłem szybko, ale to było głupie. A teraz jumpscare. Nie, z powrotem tutaj. Kurwa, mogę już... We act, we pose, we play. We stop. We bring his visions to life. Because that is how we live. Feeding from the joy of creation. And burning what remains. He remains. Co? Co? A nie do końca rozumiem, ale mi wyjebie na ryj. Ole mi wyjebie na ryj. Cześć.
Okej, one obydwa się ruszają. Muszę je wyminąć, prawda? Tam coś jest? Nie widzę. Tam chyba jest jeszcze jeden. Ale nie mam pewności. Tak, jest jeszcze jeden. Open the way, Michael. Open up my ass! Jest tak głupie, jest tak głupie. Powiedzcie mi, że będę zaczynał teraz od tego, gdzie skończyłem, a nie od początku. Powiedzcie, proszę. So stupid! So stupid! This is not... O, macie szczęście, a chociaż... Okej, więc najwyraźniej musimy to po prostu przebiec. Ja jeszcze nie wiem, w jaki sposób, ale jakoś musimy się tam przedostać i... Ja nie wiem. Coś przedtem było za mną. O! Dick move! Dick move! Bardzo dick move! Uff. Tam jest jeszcze jeden, widzę go. Co? Będzie mi łatwiej w życiu, jak sobie przyciszę po prostu tą muzykę, bo tu słuchać nie trzeba. Ciśniemy! Dorwie mnie! Dorwie mnie! Teraz coś... Przecież tej muzyki nic nie dało. Zero. Muszę ich wszystkich wyminąć, muszę dojść do końca. Ilu ich tam jest? Nie za bardzo. Dobra, okej. W takiej konfiguracji wolny jest środek. Możemy przejść przez środek spokojnie. Nie, środek to będzie kurwa zabójstwo. Okej, pozwolimy temu się ruszyć. Rusz się, ćwoku. No bo wyjście po mnie.
Ach. Jak teraz to przejść? Nawet nie mogę biec. To jest dick move totalny. Tamten się ruszyć jakoś nie chce. Trochę się rusza. Ej, spokojnie! Czy tamten utknął? Hej? No przecież co, no kurwa, patrzyłem się na ciebie cały czas, cioto pierdolona! Za 20 minut przyjeżdża po mnie dziadek. Jadę na pociąg. Daj mi to skończyć. I pojadę kurwa na moje upragnione wakacje, które mi się bardzo będą należeć. Ja pierdolę. Okej. Sprowadzimy wszystkie do jednego wyjścia. Like this. Teraz mogę przejść tędy. Ominę trójkę, ale co z czwartym? Ja jebie. Ja jebie, nie widzę tam nic. To jest kolejny. Okej. Przeciwnik. What the fuck? O co ci kurwa chodzi? Za blisko niego byłem? Już mi się głos załamuje. Ja pierdolę, nie mogę, nie mogę. Ja przepraszam za moje przekleństwa, ale już się nie da. Ogląda się to naprawdę bardzo fajnie i śmiesznie. O, ten youtuber, który znowu się wybija na FNAFie, drze mordę dla wyświetleń. Świetnie się to ogląda. Gorzej się siedzi w mojej skórze. Czemu, no więc czemu to robię? Czemu? Czemu ja lubię takie gry?
Nie wiem, ja kiedyś to tłumaczyłem wszystkim dookoła, że jest to gra, która rusza kogoś z siedzenia. Fajnie, fajnie, rozumiem, ale teraz nie rozumiem do końca sam siebie, skoro mnie to wnerwia, skoro mnie to dobija, to czemu? Ta dwójka ma wyjść tędy. Wyjdźcie sobie tędy. No, oni mogą się przepchnąć pomiędzy kratami. Świetnie. Dobra, są najdalej jak się da. Tamci się chyba nie ruszają. Ci podświetleni. Nie patrz na nich. Nie patrz na nich. Oni się nie ruszają, prawda? Oni się nie ruszają. Oni są wystarczająco daleko. Dobra, okej. Mamy to. Przycisk! O, oczywiście, że tam jest jeszcze jeden. To jest gonna be a bitch! Widziałem to! Okej. Na razie, to tyle. To tyle. Koniec. Sio, wypierdalać. O nie, no nie, no kurwa nie, chyba nie. Fucking seriously? I teraz się mam po prostu wrócić, tak? It's fucking not okay. This is fucking not okay. Czy mi została ostatnia rzecz do zrobienia, czy to było wszystko już? Proszę, powiedzcie, że to już wszystko. Blocks. Bo ja nie mam czasu, żeby tego skończyć. A nie chcę przez to przechodzić jeszcze raz. Naprawdę nie chcę. To koniec, bo wrócił do swojej pracowni. Także gra jeszcze idealnie trafia na moment, kiedy przyjechał już po mnie dziadek i muszę na szybko kończyć. Mam nadzieję, że już nic więcej ciężkiego nie ma, bo czasu nie mam. 0, 0.
Widziałem na przełomek sekundy jakąś gazetę, która się nie rozjaśniła, ale widziałem, przeszedłem, okej, został ostatni piąty poziom. Nie wiem, kiedy go przejdę. Wracam około któreś nastego sierpnia na kilka dni, więc może zdążę to wtedy dograć. Także przed tym okresem nie macie jak się spodziewać tego, bo nie będę miał kiedy, na czym, jak tego dograć, więc that's what you get. A to gówno nagrywałem godzinę 20 minut. Dzięki za obejrzenie tak czy inaczej. Widzimy się po powrocie, mam nadzieję, że nie będzie... Nie, to wygląda jeszcze gorzej, co to jest? Strych. O, już strych pamiętam, strych był przejebany, to już dziękuję bardzo. Trzymajcie się, życzcie mi powodzenia, jak wrócę. Na razie.